Poniższy opis dotyczy filmu podsumowującego dwudziestolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej na przykładzie wybranych projektów edukacyjnych finansowanych z funduszy europejskich w województwie warmińsko-mazurskim. W pierwszym ujęciu widać siedzącego mężczyznę w białych słuchawkach na głowie, w tle plaża i pomost. Następnie mężczyzna przegląda telefon. Później seria ujęć z pracy przy komputerze. Ujęcia ekranu, na którym widać animowane postaci. Dalej pojawia się Filip Jarosz, grafik i animator, wypowiadający się prosto do kamery. W trakcie wypowiedzi przebitki z archiwalnych nagrań z lekcji w liceum z dwa tysiące osiemnastego roku. I tu również archiwalna wypowiedź licealisty Filipa Jarosza. Potem ponownie wracamy do wypowiedzi prosto do kamery i przebitek z pracy przed komputerem.
Pomysł na grę powstał tylko z tego, że grałem w takie za dzieciaka i chciałem zrobić coś takiego samemu. Mój projekt to jest gra zręcznościowa w klasycznym pikselowym stylu inspirowanym starymi grami. Szukałem jakiegoś liceum, który pomoże mi się kształcić artystycznie i wtedy zobaczyłem, że jest nowy kierunek finansowany przez fundusze europejskie, grafiki i poligrafii cyfrowej i tak myślałem wtedy, że to jest to. Ta kreatywność to takie tworzenie, tak? To jest to, co najbardziej mi się podoba w tym. Dzięki temu, że poszedłem na ten kierunek, mogę w tej chwili pracować nad własną grą z międzynarodowym zespołem.
Przed nami ujęcie Filipa siedzącego przed komputerem. Na ekranie pojawia się animowana postać, która przechodzi wzdłuż ekranu, chowając się za laptopem. Potem ujęcia Filipa z wypowiedzią prosto do kamery, a następnie podnoszącego się z kanapy i patrzącego w telefon. Dalej Filip patrzy na niebieskie źródło światła. Podchodzi do animowanej komody, do jednej z szuflad zagląda. Tam widzimy psa niosącego w pysku kość, w tle półka z książkami i krzesło. Potem grupa ludzi przy komputerze. Następnie mężczyzna pracujący przed komputerem stawia kubek z rysunkiem motyla. Pojawia się napis Szkolenie kompetencji Olsztyn.
I really like how this enemy is looking. Fundusze europejskie, można powiedzieć, że pomogły mi stać na nogi, nabrać trochę pewności siebie. Osób, które korzystały z tych kursów i szkoleń, tak jak, jak ja, są na pewno tysiące w ciągu tych ostatnich dwudziestu lat, od kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej.
Dzięki szkoleniom z funduszy europejskich odnalazłem swoją niszę.
Przed nami ujęcia mężczyzny przed komputerem, mężczyzny leżącego na ziemi w niebieskiej kurtce. Po jego ręku chodzi animowany zielony owad. Później mężczyzna rozmawia przez telefon, przechodzi po biurze, pisze artykuł, robi kawę.
Obecnie jestem ekspertem od owadów. Znalazłem swoje miejsce w ogólnokrajowej gazecie w dziale Nauka.
Przed nami sekwencja ujęć dziewczyny przy instalacji fotowoltaicznej. Pojawia się napis Szkolenie umiejętności Zespół Szkół Elektrycznych Olsztyn. Następnie ujęcia z biura. Dziewczyna z mężczyzną przed komputerem i zbliżenie na monitor. W kolejnym ujęciu pani oblizuje palce. Następnie inna kobieta z dzieckiem na statku patrzy przez lornetkę. Pojawia się napis Ekonomia społeczna, Fundacja Arche, Wydminy.
Też miałam okazję z funduszy europejskich odbyć staż w jednej z firm fotowoltaicznych i dzięki temu dostałam pracę z marszu.
Patrząc na to z perspektywy dziesięciu dwudziestu lat, to widzimy, że pewne zmiany, które zachodziły, skutkowały tym, że zaczyna się opłacać.
Przed nami ujęcie drewnianej tablicy z napisem Berkowo Wita, w tle ludzie grający w siatkówkę. Z napisu Berkowo w animacji wyłania się obraz kobiety w białym kapeluszu idącej o kulach. Potem szybki montaż dzieci trzymających różne tablice z napisami miejscowości i sekwencja ujęć z gry w siatkówkę plażową. Pojawia się napis Integracyjny Klub Sportowy Atak Elbląg.
Tu jednak poznałam też inne życie. Wyjazdy, jakieś zgrupowania nasze, jakieś tam mecze, jakieś mistrzostwa, bo tak to bym pewnie siedziała w tej swojej wsi z tymi moimi dzieciaczkami.
Przed nami ujęcie kobiety grającej w siatkówkę plażową. Potem przybijanie piątek w drużynie i pojawia się Filip Jarosz z wypowiedzią prosto do kamery. W kolejnym ujęciu widzimy Filipa siedzącego na plaży w słuchawkach na głowie. Następnie na ekranie pojawia się niebieska plansza i wyrysowuje się żółtym kolorem znak hashtag i duże litery U E. W animacji do żółtych liter dołączają kolejne, tym razem białe litery, tworząc napis Fundusze na zmiany. Kolejne przejście animowanych, rozszerzających się koliście fal odsłaniają białą planszę z napisem Departament Koordynacji Promocji. W kolejnej linii Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Poniżej ulica Głowackiego siedemnaście, dziesięć czterysta czterdzieści siedem Olsztyn. Kolejna linia z napisem w w w kropka fundusze europejskie kropka warmia kropka mazury kropka p l. Przed nami pojawia się biała plansza, po której poziomo przebiegają pasy w trzech odcieniach niebieskiego, tworząc biały napis Fundusze Europejskie. W lewej górnej części pojawia się logo hashtag Fundusze na zmiany, a u dołu ekranu loga Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur, flaga Rzeczpospolitej Polskiej, dofinansowano przez Unię Europejską oraz logo Warmii i Mazur. Następnie na białym tle w animacji wyłania się logo hashtag genWarmiiiMazur.
Można powiedzieć, że fundusze europejskie naprawdę mi ustawiły ścieżkę zawodową. Spełniły praktycznie wszystko, co chciałem.